Dzień dobry, Marzena Machniak, witam Państwa po majowym weekendzie i zapraszam na informacje Legnickiej Telewizji Dami. A dziś powiemy o alarmach bombowych w legnickich liceach. Pokażemy też, jak bawiono się na koncercie Popka. Prawie 100 maturzystów z Legnicy miało dodatkowy stres w pierwszym dniu matur. 7 i 4 LO w Legnicy znalazły się w gronie szkół, które o poranku odebrały maile z informacją o ładunku wybuchowym. Szkoły ewakuowano, licealiści z czwórki egzamin pisali w innej szkole. Ci z siódemki zaczęli z opóźnieniem. Maile z informacją o podłożeniu bomb w czwartym i siódmym liceum ogólnokształcącym w Legnicy, gdzie miały odbyć się matury, były oczywiście nieprawdziwe. Taki brzydki żart zaserwowano w kilku szkołach w całej Polsce. Przed godziną 8 na skrzynkach mailowych placówek pojawiły się wiadomości o ładunkach wybuchowych, które eksplodują o godzinie 9. Uczniowie, którzy przychodzili na lekcje, byli odsyłani przez strażaków w bezpieczne miejsca.
W tej chwili policja i straż pożarna ewakuowaliśmy razem szkołę. Sztab kryzysowy przysłał nam tutaj autobusy. Dzieci siedzą w autobusach, żeby nie marzły na dworze, bo jest zimno dzisiaj. Czekamy na pirotechników, którzy sprawdzą salę.
Maturzyści czwartego LO w Legnicy skorzystali z gościny pobliskiej szkoły.
Na prośbę pani dyrektor Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 4 udostępniłam salę, która tak się dobrze złożyło, że jest już przygotowana na kolejne dni maturalne i bezpośrednio ze swojej szkoły, z ulicy Szewczenki, młodzież mogła przybyć i rozpocząć punktualnie.
Maturzystom nie pozostało nic innego jak cierpliwie czekać.
Co na to poradzimy? To nie od nas zależy, więc poczekamy, aż sytuacja się rozwinie i albo napiszemy, albo nie napiszemy. A jak nie teraz, to w innym terminie.
No niesmacznie jest po prostu, musimy czekać, nie wiemy, czy one będą, czy nie będzie, czy to się przesunie, czy będzie przełożone na inny termin.
Rozmawiałam dzisiaj rano z Okręgową Komisją Egzaminacyjną we Wrocławiu. Jesteśmy w kontakcie. Oczywiście procedury też mówią o tym, że mogę opóźnić rozpoczęcie tego egzaminu. No zobaczymy tylko, ile potrwa sprawdzanie przez pirotechników.
Licealiści z siódemki zaczęli egzamin z opóźnieniem. Podobne alarmy bombowe miały miejsce w kilku szkołach na terenie całej Polski, choć wszyscy zdawali sobie sprawę, że informacja o ładunkach wybuchowych jest nieprawdziwa. To procedury nakazały reagować. Osoba odpowiedzialna za zamieszanie, jeśli zostanie ustalona, odpowie za swój czyn. Grozi jej od 6 miesięcy do 8 lat pozbawienia wolności.
Legniczanie mieli niecodzienną okazję wysłuchania koncertu Popka, znanego Polakom z formacji Gang Albanii. 4 maja artysta, budzący w wielu olbrzymie kontrowersje, wystąpił na scenie w sali maneżowej Akademii Rycerskiej. Popek jest legniczaninem, który jest rozpoznawalny niczym człowiek orkiestra, bo śpiewa, tańczy, walczy jako zawodnik KSW. Teraz myśli o polityce, o czym powiedział w sobotę w Legnicy, ale jeszcze w tej dziedzinie nie rozpędza się.
Z tą polityką tak bym się jeszcze nie rozpędzał, bo nigdzie nie będę kandydował, startował na prezydenta przez najbliższe 4 lata. Jeżeli Młoda Polska za 4 lata okaże się wyjątkowa na scenie politycznej, to upomnimy się o Polskę, o Młodą Polskę za 4 lata. A na razie zbieramy struktury, cieszymy się, bawimy się życiem, gramy koncert w Legnicy.
Spotkanie z artystą było okazją do rozmowy o jego najnowszej płycie.
Z gitarzystą Czerwonych Gitar zrobiłem z nim całą płytę do radia bez przekleństw i z tego jestem bardzo dumny. No, Gang Albanii to jest gra czasowników, przymiotników, rzeczowników, wulgaryzmów, a co drugie słowo. I tu jako artysta nie mogę znieść, nie mogę powiedzieć, że wzniosłem się ponad dres i parówkę i moją pociętą mordę i zrobiłem coś dla muzyki. Ale tym razem Popek Maro to jest po prostu muzyka, to już nie jest rap.
Artysta podkreślał, że muzyka to nie tylko rap, on osobiście jest otwarty na różne rodzaje muzycznych dźwięków.
Ja wywodzę się z rapu, ale jak powtarzam, rap to nie jest pępek świata, jest ja, ty, Gang Albanii, blues, jazz i muzyka garażowa i muzyka z Wielkiej Brytanii, która zmienia się jak pogoda w tamtym kraju. I tu nie można się wypierać, ani być ortodoksem takim, że rap, szmap, pam, pam, pam. No bo nie, bo wtedy bym nie byłbym sobą, nie byłoby Abdula, nie byłoby Szalonego Norwega, nie byłoby Popka, Króla Albanii, byłoby tak jak Kononowicz mówił, nic by nie było.
W sobotę w Legnicy Popek podzielił się projektem, nad którym pracował z producentem muzycznym Mateo. Zdaniem służb miniony weekend w naszym powiecie i w samej Legnicy minął spokojnie. Na drogach nie doszło do żadnego groźnego wypadku, a strażacy gasili pożary śmieci i traw.
Policjanci prowadzili akcję Majowy Weekend na drogach od 30 kwietnia do 5 maja. W tym czasie zatrzymano aż 26 nieodpowiedzialnych kierowców. Prowadzili oni pojazdy pod wpływem alkoholu lub narkotyków oraz na sądowym zakazie lub z decyzją o cofnięciu uprawnień.
Ten weekend majowy był o wiele bezpieczniejszy niż w tamtym roku. Na terenie powiatu legnickiego zaistniało 21 kolizji drogowych. Nie było żadnego wypadku, nikt nie odniósł żadnych obrażeń ciała. Także możemy zaliczyć ten weekend majowy do bezpiecznych.
Strażacy odebrali ponad 20 zgłoszeń w czasie ostatnich dni.
Bardzo pracowicie dla strażaków. Mieliśmy sporo interwencji, ale to całe szczęście były niewielkie interwencje, począwszy od małych pożarów traw, skończywszy na pomocy osobom, które były uwięzione we własnych mieszkaniach, starszym osobom.
Oprócz tego doszło do pożaru mieszkania, ale na szczęście bardzo szybko w tym przypadku udało się ugasić ogień.
Z nietypową sytuacją musieli się niedawno zmierzyć mieszkańcy gminy Kunice. Przez kilka dni nikt nie odbierał śmieci z ich miejscowości. Władze gminy w końcu skontaktowały się z przedstawicielami firmy zajmującej się wywozem odpadów. Sprawę udało się rozwiązać. Czy jest ryzyko, że sytuacja się powtórzy?
Kilka dni temu zajęliśmy się problemami mieszkańców Kunic. Przez jakiś czas na ulicach ich miejscowości zalegały śmieci. Według różnych opinii trwało to nawet kilka tygodni. Zdaniem dyrektora legnickiego sanepidu taka sytuacja może być źródłem epidemii.
Dostajemy dzisiaj, wiadomo, w przypadku mediów społecznościowych i filmiki, i zdjęcia z przepełnionymi kubłami na śmieci, nawet z robactwem. Już nie mówiąc o tym, że no wiadomo, zwierzyna to rozciąga i ptaki, i koty, i psy bezdomne, więc sytuacja jest dosyć poważna. Monitorowaliśmy, znaczy upominaliśmy gminę.
Legnicki sanepid w takich przypadkach może nałożyć na gminę mandat. Gdy to nie podziała, Wojewódzki Inspektorat Sanitarny może zwiększyć karę nawet do wielu tysięcy złotych. Wójt Zdzisław Tersa przebywał poza gminą i dopiero w poniedziałek udało nam się z nim porozmawiać na ten temat, choć problem udało się rozwiązać znacznie wcześniej.
Ta sytuacja się wzięła z tego, że w międzyczasie przed tym długim weekendem majowym zaplanowaliśmy również odbiór tak zwanych gabarytów z całej gminy. No i się okazało, że akurat w tym roku tych gabarytów w porównaniu do zeszłego roku było trzykrotnie więcej, jak dotychczas mieszkańcy wystawiają. No i spowodowało to to, że firma już na tych samych gabarytach trochę się zatkała.
W międzyczasie zmienili się kierowcy w firmie, później popsuł się samochód. W taki sposób tłumaczyli to przedstawiciele firmy z Opola, która zajmuje się odbieraniem odpadów. W czasie majówki śmieci z ulic gminy Kunice zniknęły, ale czy sytuacja może się powtórzyć? Wójt Tersa dodaje, że już zlecił wycenę wywozu innym firmom tego typu.
Jesteśmy umówieni w tym tygodniu już na taką konkretną rozmowę z firmą nas obsługującą i musimy usłyszeć to od zarządu tej firmy. Albo współpracujemy, albo zastanawiamy się, żeby zrobić coś, co gwarantuje nam, że te odbiory będą w terminie i wszyscy będą zadowoleni. I tak dłużej nie może być, bo to dla nas jest bardzo męczące. My absorbujemy dużo ludzi, a przede wszystkim mieszkańcy są niezadowoleni.
Do końca tygodnia będzie znane stanowisko władz gminy w sprawie firmy, która zajmie się odbieraniem odpadów. Za zaistniałą sytuację wójt Zdzisław Tersa przeprasza mieszkańców.
Zbliża się muzyczna bitwa dźwięków, do której zgłaszać można się tylko do 9 maja. Organizatorem wydarzenia jest Legnica Aktywnie i Kreatywnie. Swój udział mogą zgłosić zarówno soliści, jak i zespoły.
Każda edycja Muzycznej Bitwy Dźwięków to szeroki wachlarz zarówno występujących, jak i utworów przez nich prezentowanych.
Od wspomnianych solistów, duetów, muzykę alternatywną, z rytmami afrykańskimi, indyjskimi, porocka i naprawdę mocnego metalu.
Przegląd Muzyczna Bitwa Dźwięków to okazja, by uczestnicy zdobyli naprawdę atrakcyjne nagrody.
Za pierwsze miejsce jest 1000 zł, nagrody finansowe też przypadną za drugie i trzecie miejsce. Oczywiście o tym decyduje jak zawsze publika w uczciwym, sprawiedliwym głosowaniu, ale wprowadzamy również dodatkowe nagrody specjalne, między innymi możliwość występu na jednej z legnickich imprez plenerowych, na przykład Dni Legnicy do końca 2006 roku. Tą nagrodę wspólnie przyznaje jury złożone z przedstawicieli Lajka, jak i Legnickiego Centrum Kultury.
Zgłoszenia należy wysyłać mailowo na adres laikartredakcja@gmail.com, w tytule wpisując nazwę formacji. W treści zaś powinien znaleźć się krótki opis tworzonej muzyki i wykonawców, ewentualne adresy stron lub odnośniki do materiałów wideo, gdzie można obejrzeć próbkę twórczości. Nie jest to jednak wymagane. Zgłaszający powinni natomiast podać numer telefonu kontaktowego. 11 maja na dziedzińcu Akademii Rycerskiej odbędzie się przegląd kapel rockowych. To konkurs dla młodych artystów, którzy chcą pokazać swój talent przed szerszą publicznością.
Podczas przeglądu będzie można wysłuchać młodych przedstawicieli muzyki rockowej i alternatywnej z całego kraju.
Pula nagród w tym roku, zresztą tak jak w poprzednich latach, wynosi 4000 zł. Prezentacje zakwalifikowanych zespołów przez jury, bo no, co roku mamy tak, że jest zazwyczaj więcej tych zgłoszeń niż miejsc do prezentacji na żywo na dziedzińcu, więc tutaj dokonujemy wcześniejszej, w cudzysłowie, selekcji,
Wyłonieniem zwycięzców zajmą się jurorzy.
którzy już od wielu, wielu lat, od lat 80. działają na legnickiej scenie, jak na przykład Marek Szpyra, Jurek Delwo czy Jarek Dżafo-Michalski. Serdecznie zapraszamy, wstęp na koncert na dziedzińcu, na cały przegląd jest symboliczny 5 zł. W trakcie obrad jury wystąpią laureaci z ubiegłego roku, zespół Komin, który był zwycięzcą ubiegłorocznej edycji przeglądu, oraz laureat trzeciego miejsca, grupa z Wrocławia Skow.
Przegląd rozpocznie się o godzinie 17.
I tym muzycznym akcentem ja żegnam się z Państwem. Życzę przyjemnego popołudnia i wieczoru. Do zobaczenia.